moja ta.
Nie, bo ty zerkasz tam, wiesz, co się klika, ile jest wyświetleń i jak spada, to od razu stop, stop, jedziemy z czymś mocniejszym.
O.
Tak jest.
No tak, no.
Ja to widzę.
Zapomniałem, że ty jesteś
Ja jestem stypiarzem, starym boomerem.
skromnisiem, który no nie lubi patrzeć, w co się klika, tak?
Tak. Atakuj. Atakuj. Atakuj ostro.
<laughs> Ale chciałbym, chuj.
On czeka. Hiena czeka.
Zemścimy się 19.
Ale wjebałbym się w ciebie.
Nie, nie, ale to niech atakuje, no.
Czujesz dystans.
Szczerze, wjebałbym się w ciebie.
Wszystko.
Wjebałbym się ostro w ciebie.
A gdzie będziesz grał?
Nie?
Na jakiej pozycji?
Na prostej.
Michał?
Na pomocy, na pomocy.
Na
Na
No to
pomocy.
Na pomocy.
bramce będę stał.
będzie ci potrzebna pomoc.
Sędzia liniowy.
O, <laughs> Jaki chuj, dobra.
Ej, teraz zakumałem! Teraz zakumałem!
Ale to było mocne!
Dobra!
To
To było
Ej.
było mocne!
chuj dobre!
To było ultra mocne! Ja nie wiem, czy Alan wiedział, jakie to było mocne, ale
Ej!
Ej,
to było bardzo mocne.
Śmiałem się, bo się wszyscy śmiali, ale potem zrozumiałem.
to było tak mocne i mądre.
Ale
Ale powiem ci, że to było tak mocne i inteligentne, że teraz wiem, że na tych wywiadach grasz po prostu ćwierć inteligenta. Że to jest aktorska stary sprawa.
Staram się, im więcej wywiadów, tym wiesz, staram się.
Ale wiesz, że nie ma tam sędziów liniowych.
Nie, ale to było naprawdę dobre, doceniam to.
Wiedziałeś, że nie ma sędziów liniowych tam?
Co? Dlatego...
No. Nie, nie, myślałem, że... Miałem dopytać.
On będzie, on będzie.
No, dobre, dobre, dobre to było.
Dobra, wy się przekonacie sami już w ogóle, kurwa, na mówię, co to znaczy się ruszać, kurwa, nie?
To było bardzo dobre.
<laughs>
Dobrze.
Próbuję.
Mocno, mocno.
Próbuję.
I znam takiego też jednego, który próbował.
A, czyli teraz już rozumiem, już teraz to jest wasza jedna drużyna i w przejściu chcecie we mnie wbijać szpilki. Klasy jebane.
Serio! Próbował tak
Wycofał się, wycofał.
Kurewki jebane.